Witajcie na kanale Moja Turcja od kuchni. Dzisiaj przygotowałam dla Was dwie potrawy ze szpinakiem. Do pierwszej potrawy wykorzystamy liście, a do drugiej łodygi szpinaku, dlatego najpierw musimy oddzielić łodygi od liści. Oddzielone łodygi wkładamy do garnka, ponieważ będziemy je gotować, a liście drobno siekamy i wkładamy do miski. Ugotowane łodygi szpinaku podamy z sosem jogurtowo-czosnkowym i jako przystawkę, a liście usmażymy z cebulką, dodamy jajko i będzie to potrawa obiadowa. Łodygi zalewamy wodą i tak jak mówiłam, będziemy je gotować. Do przygotowania smażonych liści szpinaku będzie potrzebna cebula, dlatego musimy ją drobno posiekać. Posiekaną cebulę wkładamy na patelnię, wlewamy oliwy do, z oliwek i smażymy. Kiedy łodygi szpinaku się gotują, my możemy usmażyć cebulkę. Cebulę należy często mieszać, ponieważ chcemy, by się skarmelizowała. Obu potraw nie musicie przygotować w tym samym czasie. Zarówno liście szpinaku, jak i łodygi mogą być przechowywane w lodówce w szczelnie zamkniętym pojemniku przez kilka dni. Do skarmelizowanej cebuli dodajemy liście szpinaku i dokładnie mieszamy. Smażymy dalej. Przyprawiamy solą, pieprzem i ostrą papryką. A następnie, kiedy już szpinak jest usmażony, wbijamy jajka. W naszym przypadku jest to potrawa dla dwóch osób, więc wbijamy dwa jajka.
Łodygi też już się ugotowały, są miękkie, a więc możemy wyjąć je na talerz. Sos, którym polejemy szpinak, to dobrze wymieszany jogurt ze zmiażdżonym czosnkiem i solą. Tak wygląda potrawa już gotowa, która po turecku nazywa się yumurtalı ıspanak, czyli szpinak z jajkiem. Polecam ją wszystkim wielbicielom szpinaku, jest naprawdę bardzo smaczna. W tej potrawie bardzo ważne jest to, aby dobrze skarmelizować cebulkę. A więc smażcie ją długo, tak żeby się dobrze skarmelizowała. A to już łodygi szpinaku z sosem jogurtowo-czosnkowym. To bardzo smaczna przystawka. Również polecam. Jeśli lubicie ostre potrawy, koniecznie posypcie ją pul biberem, papryką ostrą. Smacznego! I to już koniec na dziś. Do zobaczenia w kolejnym filmie z tureckimi przepisami. Görüşürüz!